W tegorocznym finale F A Cup spotkał się Liverpool i Chelsea. Gdy podopieczni Tuchela wyprowadzali piłkę, widzieliśmy od razu nacisk ze strony piłkarzy Liverpoolu. Jurgen Klopp nie chciał stosować bardzo wysokiego pressingu całą trójką graczy ofensywnych, dlatego Mané był tym piłkarzem, który naciskał na linię defensywną. W tym momencie Chalobah i Rüdiger ustawiali się wysoko, natomiast James i Alonso wychodzili wyżej, tak żeby zrobić przestrzeń. To sprawiało, że najczęściej do graczy kryjących i naciskających dochodził Keita i Thiago Alcantara. Natomiast Jordan Henderson starał się zachowywać pozycję gracza wspierającego, który będzie asekurował przed atakami. Takie ustawienie sprawiało, że Keita i Thiago Alcantara blokowali Jorginho i Kovacicza przed rozegraniem piłki. W tym momencie Diaz i Salah byli cały czas ustawieni w pozycji albo do ataku wahadłowych, albo do ataku obrońców, którzy będą wyprowadzali piłkę. Oczywiście najczęściej piłka była kierowana od Mendiego albo od wyprowadzającego Silvę właśnie do Chalobaha bądź do Rüdigera. I w takiej sytuacji najczęściej widzieliśmy start ze strony graczy skrzydłowych, czyli jeżeli piłka była grana do Chalobaha, automatycznie ruszał do niego Diaz. W tym momencie na pozycję starał się ustawić do podania Reece James. I tutaj Thiago Alcantara starał się naciskać jego, natomiast Henderson wychodził zdecydowanie wyżej do Jorginho. Oczywiście Jorginho w tym momencie starał się uciekać niżej, tak żeby utworzyć trójkąt i poprzeczną możliwość zagrania Reece'a Jamesa i również w tym samym momencie zdecydowanie niżej schodził Mason Mount i to spowodowało, że Chelsea generalnie w takich sytuacjach nie miała problemu. Oczywiście mógł tutaj wysoko naciskać Robertson, natomiast musiał on uważać, ponieważ w momencie, kiedy Chelsea koncentrowała akcję na swojej prawej stronie, to każde wyjście Robertsona powodowało to, że Lukaku przesuwał się bliżej w stronę Van Dijk'a, Pulisic schodził bardziej na Konate, natomiast z drugiej strony bardzo wysoko wychodził Alonso. I to było to zagrożenie, więc zawsze boczny obrońca musiał mieć na uwadze to, że może zostawiać trójkę obrońców z tyłu przeciwko trójce atakujących Chelsea. Więc w takiej sytuacji najczęściej Chelsea, wykorzystując właśnie Reece'a Jamesa, Jorginho i Mounta, wyprowadzała tą piłkę. Oczywiście Klopp chciał bardzo szybko presować, więc najczęściej, gdy Mount miał tutaj tą piłkę, próbował do niego zbiegać Henderson i najczęściej automatycznie ruszał Thiago i powoli przesuwał się do niego Robertson. I to był kluczowy moment dla obu drużyn. W momencie, kiedy Liverpool przejmował piłkę, mógł oczywiście od razu atakować. Natomiast w chwili, gdy Reece James przesunął się na pozycję skrzydłowego i Mount odgrywał mu tą piłkę, James mógł ruszać bardzo ofensywnie. I wtedy oczywiście widzieliśmy sytuację, w której Lukaku starał się albo naciskać tutaj środek i dawać pozycję do Pulisica, który schodził w zasadzie wzdłuż całej linii. On pojawiał się albo na pozycji Mounta, albo na pozycji drugiego napastnika. Jeśli Robertson ruszył do Reece'a Jamesa, wtedy Mount od razu schodził wysoko i było odegranie piłki. W tym momencie, gdy Mount atakował, musiał do niego wyjść Van Dijk. To powodowało, że Anglik mógł grać piłkę albo do wchodzącego Lukaku, albo jeżeli Konate go blokował, to właśnie do zbiegającego Pulisica, który starał się oba te sektory po stronach Konate atakować. Gdy Trent Alexander-Arnold wracał na czas i krył Pulisica, wtedy widzieliśmy obiegnięcie ze strony Alonso i w tym momencie albo Mount, albo Reece James starali się szukać pozycji, w której piłka była grana bezpośrednio na drugą stronę do Alonso. Jeżeli nie widzieli takiej sytuacji, dośrodkowanie było grane na ścianę na Romelu Lukaku, który starał się tutaj walczyć z Konate i jak tą piłkę wygrał i miał ją przy nodze, to mógł grać właśnie w ten kanał do Pulisica, albo w momencie, gdy Pulisic był blokowany przez Trenta Alexandra-Arnolda, to właśnie do Alonso. I kilka takich sytuacji widzieliśmy w tym meczu. Oczywiście gracze Chelsea byli bardzo nieskuteczni. Zarówno Lukaku, jak i Pulisic, jak i Alonso zmarnowali masę sytuacji. Z tych akcji powinny być co najmniej dwie bramki, natomiast Chelsea nie strzeliła w przeciągu czasu regularnego i dogrywki żadnej bramki. Oczywiście, gdy Chelsea atakowała drugą stroną lub gdy gracze Liverpoolu przenosili swoich graczy defensywnych, czyli najczęściej Hendersona i Thiago Alcantary do zamknięcia tej strefy, wtedy najczęściej widzieliśmy Alonso ustawionego dosyć głęboko i w tym momencie, gdy gracze Liverpoolu byli ustawieni defensywnie czwórką z tyłu, oczywiście do Hendersona najczęściej schodził tutaj Thiago Alcantara. Gdy Chelsea koncentrowała grę na tej stronie, piłka była najczęściej odgrywana właśnie albo przez Reece'a Jamesa, albo przez Jorginho i Kovacicia na drugą stronę do Alonso. Alonso miał bardzo często piłkę i bardzo dużo czasu i miejsca, żeby atakować. Oczywiście jego rolą było najczęściej szukanie Pulisicza albo czekanie, aż zaatakuje go Trent Alexander-Arnold i jeden z graczy, albo Henderson, albo Keita, tak, żeby w środku mógł zostać Pulisic, naciskający tutaj Lukaku i dobiegający Mount. I wtedy widzieliśmy zagranie lewą nogą Alonso, najczęściej na Lukaku, który starał się zbijać albo do Mounta, albo do Pulisica. I w taki sposób Chelsea starała się atakować. Gdy Liverpool rozgrywał piłkę, gracze Chelsea oczywiście ustawiali się natywnie w trzy cztery trzy, natomiast w tym meczu możemy śmiało powiedzieć, że było to bardziej ustawienie pięć trzy dwa bądź pięć dwa trzy, w zależności od tego, jak ustawiony był Mount i Pulisic. Oczywiście gracze Liverpoolu, Salah, Mane i Diaz byli ustawieni bardzo wysoko. Naby Keita ustawiał się ofensywnie, natomiast Henderson i Thiago Alcantara byli tymi zawodnikami, którzy mieli wyprowadzać piłkę. Oczywiście wiemy, że Robertson i Trent Alexander-Arnold ustawiają się szeroko, natomiast Van Dijk i Konate wyprowadzają piłkę i też otwierają między sobą i dla siebie bardzo dużą przestrzeń. Liverpool liczył tutaj na pressing ze strony Chelsea. Oni chcieli, żeby ta pierwsza trójka weszła w interakcję z tymi graczami, tak by Henderson i Thiago mogli tą piłkę przeprowadzić od razu do ataku. Natomiast Tuchel doskonale o tym wiedział i nie prowokował tych ataków. Często widzieliśmy tylko Lukaku biegającego z przodu, natomiast Pulisic po drugiej stronie Mount i często włączali, włączający się tutaj do środka Kovacic starali się bardziej stworzyć coś na wzór diamentu, który uniemożliwi Thiago i Hendersonowi rozegranie. Natomiast Keita był tutaj kryty przez Jorginho. Oczywiście Liverpool, jeżeli spojrzymy na oba skrzydła, to ma przewagę w zasadzie trzech do jednego, więc w zależności od tego, czy to miała być strona prawa czy lewa, to najczęściej piłkę wyprowadzał Trent Alexander-Arnold z Hendersonem albo Thiago z Robertsonem. I tutaj raczej dla Liverpoolu nie było problemów. Oczywiście Mount i Pulisic, oni starali się czekać właśnie na moment, kiedy piłka będzie zagrana od Van Dijk'a do Thiago albo od Konate do Hendersona i wtedy starali się jak najszybciej przyciskać i odebrać tą piłkę. Po takim odebraniu Chelsea mogłaby od razu czteroma graczami bardzo groźnie atakować. Na szczęście dla Kloppa zarówno Henderson, jak i Thiago są graczami tak doświadczonymi, że popełniali bardzo mało błędów. Najczęściej kierowali tą piłkę właśnie do Robertsona albo do Trenta Alexandra-Arnolda. Zawsze mógł też zejść Naby Keita. Jeżeli była taka potrzeba, to nawet schodził tutaj Sadio Mane i w tym momencie gracze Liverpoolu mieli czterech graczy w środku pola i w zasadzie równoważyli tą czwórkę piłkarzy Chelsea, co dawało im dużą swobodę przy wyprowadzeniu. Oczywiście gdy Liverpool wychodził, widzieliśmy od razu zejście niskie Jorginho, Kovacicia, Mount i Pulisic ustawieni byli na skrzydłach i starali się blokować bocznych obrońców, czyli Robertsona i Trenta Alexandra-Arnolda. Mane wracał na swoją pozycję, Keita ustawiony był za nim, natomiast w pewnym momencie gracze Liverpoolu zorientowali się, że atakując trójką piłkarzy na piątkę defensorów Chelsea będzie im ciężko rozciągnąć tą obronę, dlatego widzieliśmy często Mane schodzącego na jedną stronę, Keitę na drugą, natomiast Henderson i Thiago Alcantara byli tymi zawodnikami, którzy kontrolowali środek. Oczywiście Lukaku zostawiał mniej, zostawał mniej więcej na wysokości Van Dijk'a i Konate. I tutaj Liverpool starał się wyciągać tych dwóch graczy, Kovacicia i Jorginho, tak żeby zrobić miejsce właśnie dla Mane i dla Keity. Oczywiście w takich sytuacjach widzieliśmy również koncentrację gry Liverpoolu po jednej ze stron. Jeżeli Thiago Alcantara schodził na stronę lewą, wtedy Henderson stawał bliżej środka i wtedy Liverpool starał się koncentrować grę na tej stronie, tak żeby przyciągnąć jak największą liczbę graczy Chelsea i zrobić po drugiej stronie miejsce dla Salaha. Natomiast to się nie udawało. W związku z tym Liverpool przeszedł na drugą stronę i tutaj Trent Alexander-Arnold, schodzący Keita i Salah starali się rozciągać tą stronę Liverpoolu i obronę Chelsea w taki sposób, żeby zrobić po drugiej stronie miejsce dla Diaza. Jeżeli była taka okazja, to Thiago Alcantara albo Henderson starali się grać piłkę prosto do Diaza. Tutaj Robertson starał się wyciągać jak tylko mógł Jamesa, żeby zrobić miejsce dla Kolumbijczyka. Oczywiście gracze Chelsea w tym momencie często przesuwali blok obronny i tutaj robiły się luki właśnie do wbiegnięcia dla Mane, a jeżeli była taka szansa, to gracze Liverpoolu szukali po drugiej stronie Salaha. Natomiast najczęściej była to próba rozszczepienia gry po stronie Salaha właśnie po to, żeby zrobić miejsce dla Diaza, który wbiegał i dośrodkowywał do wchodzącego Mane, Salaha i Nabiego Keity. I w taki sposób najczęściej Liverpool starał się atakować. Jeżeli Chelsea ustawiała, ustawiona była bardzo nisko, Widzieliśmy również sytuację, w której Keita wchodził na miejsce Trenta Alexandra-Arnolda, natomiast Trent Alexander-Arnold przesuwał się do środka i w tym momencie Thiago Alcantara i Trent Alexander-Arnold szukali dośrodkowaniami tutaj graczy ofensywnych. Jeżeli był to Trent Alexander-Arnold, to piłka była najczęściej grana na Mane i na zamykającego tutaj Diaza. Jeżeli Diaz był zablokowany przez Jamesa, to obiegał tutaj Robertson. Z drugiej strony widzieliśmy podobną sytuację, gdy Thiago Alcantara starał się szukać Mane albo zbiegającego tutaj za plecami Chalobaha Salaha. Podsumowując, było to bardzo wyrównane spotkanie. Obie drużyny stworzyły sobie masę sytuacji i powinny tutaj paść gole. Natomiast rezultat został wyjaśniony dopiero w rzutach karnych i to spotkanie wygrał Liverpool. Dajcie znać, co wy myślicie o tym spotkaniu, a tymczasem dziękuję.